Dobry wieczór, Night City! Moimi gośćmi są przewodniczący kongregacji Kościoła Eliasza Ostatniego Oswobodziciela, a także zmora działu P R Arasaki, czyli wielebny Culver.
Szczęść Bogu naszemu, w niebiosach i na ziemi.
A nasz drugi gość to Karinna Lee, piękna gospodyni programu Chipin, poświęconemu tematyce cyberwszczepów. Jak leci, kochanie, w porządku?
Nie narzekam, Ziggy. Dzięki za zaproszenie.
Chcę porozmawiać dziś z wami o najbardziej ekskluzywnym i najbardziej pożądanym wszczepie na rynku. To jest coś od Arasaki, Relik. Ale może przypomnijmy naszym drogim widzom, co to właściwie takiego. Karinna, mogłabyś nam wyjaśnić tak jednym słowem?
Jakby to ująć? No po prostu nieśmiertelność.
Niemożliwe. Poważnie?
Mówiąc wprost, relik pozwala przenieść świadomość umierającej osoby i zachować ją na zawsze. Zgrywając jej duszę na chip, znajdujemy jej po prostu nowy dom. I taka osoba nigdy już od ciebie nie odejdzie. Będzie już na zawsze z tobą, twojego boku, w twojej świadomości. Wyobraź sobie taką sytuację.
Drogie dziecko, zastanów się choć przez chwilę, co mówisz. Relik to żerowanie na ludzkim nieszczęściu. Te chipy to po prostu nic innego jak nakręcane symulakra. To złote cielce stworzone przez fałszywych proroków. Arasaka obiecuje, że przeniesie na chip duszę, a tak naprawdę proponuje ludziom zaledwie bezrozumny, pozbawiony uczuć algorytm, który daje przemawiać głosem zmarłego. Co więcej, ta technologia to potężne narzędzie nacisku nakręcające korupcję. Arasaka daje do niej dostęp tylko bogatym i wpływowym i gotowym zrobić wszystko za każdą cenę w zamian za marną obietnicę tej tak zwanej nieśmiertelności.
Tu się akurat zgadzam. Arasaka specjalnie ogranicza dostęp do relika, ale to tylko dlatego, żeby...
A obietnica jest fałszywa. To jest kłamstwo motywowane chciwością i żądzą władzy.
Ha! No to mi się podoba.
Przepraszam?
Sprzedają złudzenia, są chciwi i kochają władzę. Brzmi jak opis pewnego kościoła.
Ha, wypraszam sobie.
A to nie wy obiecujecie życie po śmierci? Nie wy zdzieracie za pogrzeb od pogrążonej w żałobie rodziny? Może szanowny ojciec zwyczajnie boi się konkurencji, co?
Konkurencji? Wam się wydaje, że wszystko można od tak policzyć, zmierzyć, w pełni zrozumieć?
A przepraszam, nie jest tak? Czy nie potrafimy budować sztucznych mózgów, tworzyć nowych świadomości?
Pytam tylko, po co? Co właściwie to dało? Czy ludzie mogą doświadczyć dzięki temu spełnienia i szczęścia? Głosicie, że relik obiecuje nieskończone życie.
Ja uważam, że on niesie nieskończony ból. Zamiast pożegnać bliskich, możemy ich widzieć i słyszeć. Są niby obecni, ale podskórnie czujemy, że tak naprawdę ta obecność
Kto ma tutaj rację? Komu mamy wierzyć? Wielebnemu Culverowi czy raczej Karinnie Lee? To wy decydujcie. Aby zagłosować, wyślijcie wiadomość pod siedem osiem dziewięć dwa o treści Culver albo Lee, a weźmiecie udział w losowaniu biletów na play-offy. Do zobaczenia, Night City. Pa!